Cześć. Przed nami dzisiaj kolejny gwint w inoxie, nowa wersja MTS Technik Inox Edition, czyli amortyzatory gwintowane produkowane z nierdzewki. Obudowa jest właśnie nierdzewka inox, czyli nie rdzewieje, nie utlenia się, jest odporna na warunki atmosferyczne. Także tak wygląda kolumna przednia, oczywiście adapter do cienkiej i grubej wersji mocowania zwrotnicy, nakrętka Hexacoil, rozprężna, ułatwiająca regulację i sprężyna wykonana oczywiście dla MTS-a przez Eibacha. Tak to z bliska jest wykonane, jeśli chodzi o spaw, jeśli chodzi o jakość wykonania, tak to fajnie wygląda. Także tak wygląda przedni amortyzator. Tył, no to wiadomo, już tak jak w zwykłej wersji mamy amortyzator sportowy MTS Technik wraz z odbojami i osłonami i na tył sprężyna podwójna, helper plus sprężyna główna, również wykonana przez Eibacha i do tego idzie nam anodowana regulacja w takim mniej więcej zakresie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o Golfa 7, Audi A3 8V, Leona, Octavię, trójkę i tak dalej. Także to jest wszystko ta płyta podłogowa tego typu. Także zapraszamy po Inoxa z MTS-a. Cześć.